Zaraz, proszę państwa, będzie się działo, będzie golenie siary za moment, jak to ruszą te maszyny, jak te żele zaczną pucować. Ludzie, no przecież przekonali mnie, no czterdzieści tysięcy wpisów na Facebooka, przecież nie mogą się opierać, ludzie, no przecież tak jakby wielki stadion krzyczał gol, siara, brodę, gol! No, no co, w pizdu z tą brodą, nie? Ugina się, jest flexible. Ciekawe, co to z tej, spod tej brody <laughs> wyjdzie. O, żel, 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 żel. Mm, zapachowa. Nie, brwi zostają. No i teraz flexible. Ostrza dostosowały się do mojej twarzy. Ale mam zajebiste P K S-y, co? Może zostawię? Coś fantastycznego. Czuję się jak po goleniu. <laughs> No, dziękuję za te piękne zdjęcia, które mi wszyscy robią. Jakieś zainteresowanie od razu się zaczęło. Człowiek złagodniał, dziwnie wyszlachetniał. Myślę, że już nie pozwolę na siebie mówić siara, tylko pan Siarzewski. Wzywam wszystkich do pójścia w moje ślady. Żelik, Wilkinsonik i proszę. Po trzydziestu latach okazuje się, że z Wilkinsonem golenie może być przyjemne.